Dzień dobry serdecznie, witam w kolejnym podsumowaniu weekendu, wyjątkowo we wtorek. No wczoraj, tak jak wam pisałem, nie zdążyłem raz, że wrócić z tego wypadu, dwa, że wracam z kontuzją. Bardzo dziękuję za wszystkie jakby ciepłe wiadomości od was, jeżeli jesteście ciekawi, jak to się skończy. Mam dzisiaj wizytę u lekarza, zobaczymy na moim Instagramie w relacjach, w każdym razie wrzucam to. Macie tutaj odnośnik dissblaster H D. A my mm, dzisiaj oczywiście w kategoriach klasycznych omówimy sobie to, co w ten weekend piłkarsko było najbardziej warte zapamiętania. Jedziemy.
Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie.
Jak pamiętacie, tydzień temu zmieniliśmy format pewniaczków i niszczycieli kuponów. Stwierdziłem, że będę to robił tak, że będę na dany weekend wybierał te pewniaczki i sprawdzał, które z nich nie wejdą. I uwaga, pierwszy, pierwszy mój kupon to są te pewniaczki i wszystko weszło. Także akurat nie było niszczycieli kuponów, uważam, dlatego że pewnie jakieś mecze, gdzie faworyci byli, odpadali, ale te uznałem za rzeczywiście takie pewniaczki. Te obstawiłem i tutaj wszystko siadło. Jeżeli uważacie, że jakiś pewniaczek był, a ja go nie uwzględniłem, dawajcie znać, może ja wam powiem, czemu ja go za pewniaczka nie miałem. Także dla mnie w ten weekend bez niszczycieli kuponów. Rzućmy okiem, jak prezentuje się kolejny weekend i co tam może, ewentualnie gdzie może być niszczyciel. Leicester z Newcastle, oczywista sprawa, Leicester cały czas walczy o Ligę Mistrzów Premier League. Muszą to wygrać. Napoli, wiadomo jaki jest rym z Napoli i z tym, co robi z kuponami, ale też ze Specją na wyjeździe, nawet pomimo tej wpadki w ten weekend, uważam, że będą w stanie wygrać. Do tego Lyon gra z Lorient i to jest jedyny mecz z ligą. Nie stawiam ani na Lille, ani na P S G. Obie drużyny grają na wyjeździe. Nie są to dla mnie takie już pewniaki. Liverpool z Southampton, uważam, że w końcu to przełamanie też musi nadejść, dlatego ich stawiam. I Roma z Crotone, tak samo jak w przypadku Leicester. Tu jest walka już no nie o Ligę Mistrzów akurat w ich wypadku, ale ogólnie o Europę. I to jest moje pięć meczów, to są moje pewniaczki. Jeżeli coś pominąłem, a wy uważacie, że to jest pewniaczek na przyszły weekend, dawajcie znać w komentarzu. Polacy, rodacy. Zaczniemy tutaj od plusa. Jak graliście w Football Managera polskimi klubami, albo nawet niekoniecznie polskimi, jakimiś takimi słabszymi kiedyś, to był taki Polak, który nazywał się Kacper Przybyłko. Jakiego się ściągnęło i on się ładnie rozwinął, to robił robotę. I Kacper Przybyłko jest plusem tego weekendu. E, już wam mówię dlaczego. Chodzi o mecz pucharowy Atalanty przeciwko Philadelphii Union, gdzie właśnie gra Przybyłko. I powiem szczerze, Atalanta w tym meczu, jak się ogląda skróty, miała niesamowite sytuacje. Powinna prowadzić już po pierwszej połowie dwiema, trzema bramkami. Wszystko wyjmował bramkarz. I w drugiej połowie Kacper Przybyłko, dwie bramki i asysta w sytuacji, gdzie mógł po, po, tak naprawdę po, połasić się o hat-tricka, bo wybiegał sam na sam z bramkarzem, ale fantastyczne zachowanie z prawej strony, dostrzegł kolegę, wyłożył mu do pustej.
Więc świetny mecz i wspominam o nim, to oczywiście nie jest w kontekście reprezentacji, zawodnik rozpatrywany i tak dalej, wiadomo, on już ma dwadzieścia osiem lat, ale jest to fajna ciekawostka, tym bardziej, że właśnie jak zobaczyłem to nazwisko i od razu mi się te wspomnienia z Football Managerem przypomniały, tym bardziej, że jakiegoś takiego Polaka z reprezentacji nie kojarzę, żeby na duży plus w ten weekend zagrał. Jeżeli chodzi o minus, niestety musimy tutaj wspomnieć o Krzysztofie Piątku. Krzysztof Piątek, który razem ze swoją Hertą grał ważny mecz, zmarnował sytuację, nie trafiając z czterech metrów do bramki. Macie link w opisie. Oczywiście on nabiegał na piłkę, to nie była taka łatwa sytuacja, ale no jednak rasowy napastnik kończy takie akcje. W przypadku Piątka, który kosztował dwadzieścia cztery miliony euro, to są dwadzieścia dziewięć meczów rozegranych dla Herthy. sześć goli, dwie asysty. To jest bardzo, bardzo słabo w tym sezonie. A ogólnie czterdzieści cztery mecze, jedenaście bramek. To jest bardzo słaby wynik i takie sytuacje właśnie no, muszą być przez Piątka kończone. Jest to minus, tym bardziej, że no, skomplikuje to sytuację Herthy na pozostanie w Bundeslidze. Beka. No to mam, mam tutaj dwie, dwie bekowe sytuacje. Pierwsza z nich to jest Jakub Kosecki, który powiedział w Foot Trucku, że Liverpool go chciał. Przyjechali na mecz z New Saints i było, że albo ja, albo Sterling. I już to już jest zabawne. To już jest zabawne, bo jak popatrzymy sobie na karierę Kuby Koseckiego, to to już jest zabawne. Chyba nie muszę za bardzo się tutaj rozpowiadać. Ale jeszcze jeden użytkownik, Marcin Piechota na Twitterze, e, słusznie zauważył, że mecz z New Saints Legii był w dwa tysiące trzynastym roku. Sterling od ponad trzech lat był wtedy w Liverpoolu i miał na koncie debiut w reprezentacji Anglii. Coś tu się nie zgadza, ale nawet abstrahując od tego, że się nie zgadza, sama, samo kuriozum wyboru Kosecki albo Sterling jest grube. E, a druga śmieszna rzecz to jest rzut karny młodego piłkarza Ajaxu. Oczywiście obie te akcje możecie zobaczyć w opisie na footroll kropka p l lub na aplikacji. No tak wykonywał rzut karny, że piłka wyleciała poza stadion. Oczywiście ten stadion za wysoki nie był, ale mimo wszystko trzeba było ładnie huknąć, żeby tam się znalazła piłka. Polecam. Mecz weekendu i tutaj zahaczymy o Barcelonę, dlatego że zadałem wam wczoraj pytanie, o czym chcielibyście porozmawiać. Część osób chciała właśnie porozmawiać o tej wpadce Barcelony z Granadą, więc tylko zahaczając o to, nie warto było. Dojechaliśmy na miejsce w czwartek, odpaliłem laptopa, odpaliłem te wszystkie internety, żeby obejrzeć ten mecz. Nie warto było. Nie warto było tego podłączać. Tak jak ktoś na Twitterze napisał, że ja stwierdziłem, że kto, kto, kto będzie większym frajerem, jeżeli to Real wygra to mistrzostwo, czy Atletico, czy Barcelona. I oczywiście skala jest mm, ciężka do zestawienia, bo Atletico jednak miało gigantyczną przewagę. Ktoś nam napisał, że Barcelona w ogóle nie może być rozpatrywana jako frajer. No ale ja wam powiem, że kiedy po tak gównianym sezonie Kończą się wszystkie inne rozgrywki, zostaje ci ta liga, masz te kilka finałów do końca i wykrzaczasz się na mordę w meczu z Granadą u siebie, to uważam, że jest to frajerstwo. Bez względu na wszystko jest to po prostu frajerskie strasznie. I Barcelona to frajerstwo rzeczywiście sobie zapewniła. Cały czas oczywiście ma szansę, wygrywa teraz właśnie mecz tego weekendu, to jest Walencja, uważam dwa do trzech z Barceloną, okej. To był jeden, przez to, że byłem na, na wyjeździe, to był jedyny mecz, jaki obejrzałem, bo Granady nie liczę, bo to była zaległa kolejka. To był jedyny mecz, jaki obejrzałem, więc jak najbardziej jestem tutaj otwarty na wasze propozycje, co wy byście polecili i, da, i dajcie mi znać. Ja z kolei no, wybieram ten mecz i mówię, że oglądało się dobrze, Barcelona tworzyła fajne sytuacje, dobra reakcja na straconą bramkę, no zupełnie inna gra niż, niż z Granadą. Ale cóż, sytuacja bardzo skomplikowana. Moim zdaniem ten mecz z Atletico, no nie wiem, ja jakoś po prostu jestem do tego nastawiony dość negatywnie, ale to jest dobra wiadomość, bo wtedy oni wygrywają, więc może to dobrze, bo mi się wydaje, że nie wygrają w każdym razie. I temat odcinka to jest naprawdę hit. Bunt kibiców Manchester United, którzy przy największym chyba, chyba meczu, przy okazji największego meczu w Anglii, United podejmowało Liverpool i to jest był ważniejszy mecz dla Liverpoolu, z tego względu, że United tą swoją drugą pozycję mają raczej zagwarantowaną, ale mogli bardzo mocno napsuć zdrowia swoim e, głównym rywalom. I zobaczcie, w takich okolicznościach kibice postanawiają wejść na murawę, zrobić, zbuntować się, zrobić protest taki z prawdziwego zdarzenia, wiedząc, że to się może zakończyć walkowerem, walkowerem dla rywala. Ale jeżeli prześledzimy tego raka toczącego klub właśnie pod postacią właścicieli ze Stanów Glazerów, to zrozumiemy, że to działanie jest jak najbardziej uzasadnione. Oczywiście ktoś powie, że niszczenie kamer i tak dalej nie ma sensu. Zgadzam się, w ogóle to nie miało nic do rzeczy, to żeby psuć tam kamery telewizyjne i tak dalej, ale jednocześnie uważam, że wydźwięk tego wydarzenia jest ogromny właśnie przez to, jaki to jest mecz, co tak naprawdę daje się Liverpoolowi i w końcu o tym zaczyna się głośno mówić, że Glazerzy nie tylko nie dokładają do klubu w żaden sposób. Oni dodatkowo zadłużyli klub, oni dodatkowo wypłacają sobie dywidendy z tych informacji, które tutaj znalazłem w internecie, jako jedyni właściciele klubów Premier League. I to są dziesiątki milionów, chyba już od początku to może przechodzić w cztero, w, w miliony po prostu, w setki milionów w sensie, więc to są gigantyczne pieniądze wyprowadzane, dodatkowo zadłużenie klubu, dodatkowo brak wyników sportowych, takich na jakie mogliby liczyć kibice United. Ten sezon jest, uważam, ponad stan, nie dzięki działaniu Glazerów, tylko dzięki Solskjaerowi, dzięki temu, jak ta drużyna jest poskładana i dzięki temu, że mają takiego farta, że jak im gdzieś brakuje na pozycji, to są w stanie te dziury właśnie załatać, czy to młodszymi zawodnikami, czy to odzyskaniem formy zawodnika, który do tej pory prezentował się na przykład słabo, ale ja to popieram z całego serca. Powiem wam, że mówię, zbliżamy się już do momentu, jesteśmy bardzo blisko, uważam, to jest kwestia dekady, gdzie kluby właśnie będą już jawnie miały kibica w nosie, tak jak Glazerzy, tak jak Kroenke ma z Arsenalu na przykład, oni wszyscy mają w dupsku tak naprawdę kibica. Oczywiście zestawiając to, no bo ktoś zestawia, no Glazerzy ciągnęli hajs, a Sheikh City to dokładał. No, to też nie jest sensowne zestawienie, bo wiemy, że to jest sakwa bez dna, jeżeli chodzi o portfel szejków. Tutaj pomysł Glazerów był czysto taki, że kupują sobie klub, klub jest ich dojną krową, gwarantującą im czy to właśnie, no po prostu miliony, no po prostu hajs. No tutaj nie ma sensu się nawet rozwodzić na to, z czego ten hajs wynika. On po prostu jest potężny i to jest ich dojna krowa. I taką czytałem sobie właśnie analizę na Weszło, jakie tutaj są rozwiązania i tak naprawdę ciemno to widać, bo raczej po pierwsze nikt tego klubu nie wykupi od Glazerów w obecnej sytuacji, po drugie raczej Glazerzy długu nie spłacą i go sobie po prostu właśnie nie oddadzą tego klubu komuś, bo im się to po prostu nie opłaca. I uważam, że kibice są tutaj na straconej pozycji, bo nie wiem, ile musieliby robić tego typu protestów, ile musieliby robić jeszcze większych i grubszych akcji, żeby jakkolwiek zmusić właścicieli do... właścicieli, którzy mają kompletnie w dupie ten klub, nie jeżdżą na mecze i tak dalej, przypomnijmy sobie, żeby zmusić ich do korzystnej dla nich decyzji. Ja tego po prostu nie widzę, nie wyobrażam sobie, ale jestem całym sercem za kibicami United i tak sobie myślę, że nawet gdyby te protesty miały się powtarzać, nawet gdyby klub miał dostać jakąś naprawdę potężną karę, to uważam, że gra jest warta świeczki, bo nawet mocne osłabienie wartości medialnej tego klubu, żeby ta, te akcje klubu też spadały, to będzie sygnał dla Glazerów jedyny, że kurde, może stąd trzeba się ewakuować, ale tu potrzebna jest konsekwencja i świadomość tego, że działa się na szkodę klubu. No w takim kontekście, wiecie, tu i teraz. Działa się na szkodę klubu po to, żeby za jakiś czas móc ten klub odzyskać. Ciekawe, czy, czy na to będzie stać kibiców United, czy to będą znowu takie zrywy raz na kilka miesięcy, które nic nie zmienią. Tak czy owak problem jest ogromny, uważam, że problem, problem będzie jeszcze częstszy. No, takie jest moje zdanie. Temat jest dość skomplikowany, jestem ciekaw waszej opinii. Oczywiście dzisiaj, żeby nie było wątpliwości, zapraszam na live'a z rewanżowego meczu Manchesteru City z P S G. I mówię, przypominam, jak jesteście ciekawi co ze zdrowiem, na Instagrama swojego zapraszam. Widzimy się w komentarzach, tam dyskutujemy. Dzięki i do zobaczenia wieczorem. Pa, pa.